Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie film z ostatniego potężnego wroga, czyli z Mezotha, Fatalna Jatka. Jednak nie mam dobrych wieści, otóż póki co nie udało mi się znaleźć żadnych sensownych zamienników. Praktycznie udało mi się zrobić te obrażenia wymagane tylko i wyłącznie drużynami z rankingu, także tutaj musicie mi dać troszkę więcej czasu. Ja będę na pewno robił przynajmniej kilka prób dziennie, te 5 docelowo. No i być może nadal będę odświeżał za diamenty, ale na ten moment nie jestem w stanie dać wam zamienników, no bo troszkę lipa, że ilość prób jest ograniczona, a tak naprawdę po przebiciu 2 miliardów nie za bardzo zależy mi też, żeby te 5 wbić. Poza tym i tak nie byłoby to raczej możliwe. Także drużyny, których tutaj gracze z rankingu, z topki rankingu używali, to przebudzona wersja Teina, Grezul, Bliźniaki, Palmer, Estrilda. No i druga drużyna to Anasta, Antandra, Veitael, Warek i Saurus. Chociaż to jest troszkę inna drużyna, bo ja przed chwilą skopiowałem inną, także w rankingu nadal się przebijają, na to wychodzi. Bo widziałem jeszcze inną drużynę, tam też był Tamrus. Widziałem, o właśnie, drużynę ze Scarlet widziałem. Także to jest ta drużyna, którą też możecie zrobić bez problemu. Ja muszę potestować właśnie tą drugą drużyną, jakby mi poszło. Ewentualnie. No ale dobra, do rzeczy. Także moje tutaj wyniki na początku nie udało mi się w ogóle przebić obrażeń tymi drużynami z rankingu, które właśnie dosłownie skopiowałem, co jest mega dziwne. No i tak samo było tutaj, i tak samo było tutaj, dopiero przy czwartej próbie mi się udało. Także zrobiłem to w ten sposób, że zamieniłem Estrildę za jakiegoś tam gołego Mortasa. No i tutaj użyłem tej drużyny, która po prostu była, czyli Saurus, Lukrecja, Scarlet, Nevanti, no i Ezis. Myślę, że z tą pierwszą drużyną będą większe problemy, żeby ją ułożyć. No bo ten przebudzony Tein, a nie każdy go buduje. Z drugą drużyną tak naprawdę gigantycznych problemów nie powinniście mieć, bo Lukrecja to pierwsza postać, którą poleca się robić na poziom wzniosły, więc większość graczy powinna ją mieć tak naprawdę. No i tak naprawdę pozostałe postacie typu Scarlet, Saurus to są postacie polecane, które warto robić. Saurus może już mniej, nie aż tak bardzo, ale też gdzieś się go tam robi. Nevanti wiadomo, mega dobra nowa postać. No i Ezis, którego można właśnie kupować ze sklepu. Później jeszcze zamieniłem, o tutaj właśnie, zamieniłem przebudzonego Teina na Veitaela. No i w sumie wynik był podobny, bardzo, bardzo podobny, więc jeżeli nie macie przebudzonego Teina, a macie Veitaela, bo wymieniliście go na przykład na evencie za Wukonga albo coś takiego, no to Veitaela też śmiało możecie użyć, nie ma problemu. Ja bym sobie spróbował jeszcze ewentualnie odświeżyć jeden raz i zrobić tymi drużynami z takiego typowego rankingu. Czyli zrobimy sobie coś takiego, to była pierwsza drużyna.
I zobaczymy, jak pójdzie mi tą drużyną za Nastą, bo tak naprawdę ja całą tą drużynę mam. I to całkiem dobrze porobioną oprócz Wareka. Warek jest akurat goły, no ale no wiadomo, prawda, Wareka nie będę tutaj maksował jako gracz, no powiedzmy, że free to play. No i szału nie robi, nie? Tak samo, mało dosyć obrażeń. Spróbujemy jeszcze tak ze dwa razy, bo czasami losowość jest dosyć duża. Raz zrobimy 2 miliardy, innym zrobimy 4. Wiadomo, jak to działa. Także spróbujmy. Ile to było? No wyniki podobne, nie? Ale tutaj widać przepaść między graczami. Robię dosłownie takimi samymi drużynami, tylko oni mają wszystko ulepszone 5 razy bardziej. No i rekordu na pewno nie będzie, także ta druga drużyna, no powiedzmy, że do ogarnięcia, nie? Oprócz tego Weitela, no ale za co go zamienić, też taki problem jest od razu to zrobić w pierwszy dzień. I teraz skoro tam jest Weitael, to tutaj mamy Teina, nie? Dobra. Jakbyśmy zamienili za Scarlet? Tylko wtedy musielibyśmy raczej wymienić schedy. Chwila, kto był tam dokładnie w drugiej drużynie? Czyli postacie walczące raczej wręcz, nie? Więc moglibyśmy po prostu to pozamieniać i dać tym postaciom pamiątki, dzięki którym będą mocniej biły ze zwykłych obrażeń chociażby, czyli to możemy dać. Pamiątkę o nazwie Bliźniacze Palowniki, ukryte sztylety i na przykład wojenny szpon, bo będą większe obrażenia, jeżeli postacie będą blisko. No i Antandra będzie blisko, między innymi Weitael tak samo. I to była druga drużyna, nie? I do pierwszej drużyny byśmy dali coś dla Scarlet przede wszystkim. Czyli co my tutaj możemy dać? Powiedzmy, że damy na razie posłańca lodu, niech będzie. Na pewno szybki łuk, bo umiejętności ostateczne. No i na razie dałbym coś do ataku. Ja wiem, że obrona też jest ważna. Scarlet stoi z przodu, nie? Więc gdzieś tutaj mieliśmy artefakt do atakowania z przodu, chyba flaga któraś, nie? Pierwsza linia, zadają więcej obrażeń, dobra. No i spróbujmy z takimi schadami. To jest absolutny test, więc nie wiem, jak to pójdzie. Czy pójdzie lepiej, czy pójdzie gorzej. No poszło gorzej, tak naprawdę. Jednak ta Scarlet tutaj chyba aż takiego szału nie robi, ten przebudzony Tain. Przebijemy chociaż te 2 miliardy, no przebiliśmy, nie? Chociaż tyle. Ale szału tutaj nie ma zdecydowanie, mimo że mam te postacie. Ewentualnie ciekawe, jakby za Estrildę wstawić Mortasa, bo tam miałem wtedy lepsze rezultaty. Więc na pewno jeszcze potestuję. Ja już odświeżam to chyba trzeci raz, więc nie chcę za dużo diamentów używać, no wiadomo. Także jeżeli macie możliwość wstawienia drużyny, to taką drużynę możecie wstawić tak samo. Bardzo wam dziękuję raz jeszcze za wstawianie swoich drużyn wszystkim osobom, które to robią w komentarzach. Bardzo, bardzo wam dodatkowo dziękuję. Z tą drużyną są mniejsze problemy, bo tutaj ten miliard lekko został przebity. Ta pierwsza drużyna jest bardziej problematyczna, bo tutaj nawet miliarda nie było.
Więc na pewno jeszcze w kolejnych dniach będę próbował i postaram się wrzucać w komentarzach, jeżeli coś wymyślę. No bo tak jak mówię, to odświeżanie jest dosyć drogie, na 300 diamentów nie wydaje się dużo, ale wiecie, nie zrobimy w 5 kolejnych podejściach, będziemy znowu odświeżali, znowu, znowu i się zaraz robi ponad 2000. Ja już tutaj wydałem prawie 1000 na odświeżenia. Także to by było na tyle. Tak jak mówiłem poprzednio, to nie są filmy poradnikowe, to są raczej takie filmy, w których można się naradzać, powiedzmy, że z innymi graczami. Być może poruszymy jeszcze ten temat na streamie, który odbędzie się, no w sumie dzisiaj, prawdopodobnie, i na pewno w niedzielę. W niedzielę będzie na pewno dłuższy, dwugodzinny stream. No i być może tam jeszcze coś pokombinujemy z drużynami, bo to w sumie będzie fajna okazja, bo zazwyczaj na te streamy przychodzi no ponad 30 osób często, więc być może ktoś coś wymyśli na żywo. Ja wam dziękuję, życzę wam powodzenia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.